Cześć, witam w swoim kanale. W tym filmie chcę powiedzieć, jak siać seler, jakie wybrać podłoże, jak siać, jak zadbać o rozsadę, żeby uprawa była jak najbardziej udana. Powiem również, na co zwrócić uwagę, żeby nie zniszczyć swoich rozsad. Więc jeśli ten film jest interesujący, to pozostań na kanale. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania, podbijania i oglądania innych filmów. I tak, zacznijmy od podłoża. Podłoże najlepiej wybrać specjalistyczne, takie, które jest przystosowane do produkcji rozsad. Podłoże powinno być lekkie, dobrze przepuszczalne wodę, bogate w próchnicę. Najlepiej sprawdzi się specjalistyczne podłoże do wysiewu i do produkcji rozsad. O P H między sześć i pół do siedem i pół. Seler lubi właśnie lekko kwaśne lub obojętne podłoże. Dobrym wyborem będzie ziemia na bazie torfu, który dobrze utrzyma wilgoć, ale nie po podlewaniu częstym nie będzie zbijał się w twardą bryłę. Struktura powinna być drobna i wolna od patogenów. Najlepiej kupować ziemię parzoną, odkażoną, sterylizowaną, taką, żeby nie przenosić patogenów. Wybór odpowiedniego podłoża dla uprawy seleru, produkcji rozsad jest bardzo ważny, ponieważ nasiona są bardzo, bardzo drobne, mają bardzo słaby system korzeniowy w początkowej fazie. Jeśli podłoże będzie za ciężkie lub zbyt gliniaste, nasiona nie przebiją się przez skorupę, a korzenie mogą zacząć gnić z powodu braku powietrza. Skoro sprawę podłoża mamy załatwioną, to teraz kiedy siać seler? Seler ogólnie ma bardzo długi okres wegetacji, sięgający nawet do siedmiu miesięcy, dlatego tak ważne jest, żeby już teraz zacząć siać go na rozsady. Termin na siewy zaczyna się od początku lutego, niektórzy sieją nawet już w styczniu, do połowy marca. Tylko że połowa marca to już jest taki ostateczny termin, którego nie należy przekraczać, ponieważ zbiór może już się nie udać. I jak siać seler? Y, ogólnie do podłoża mamy już powiedziane, więc lekkie, przepuszczalne, które się nie zbryli. Nasiona seleru są bardzo drobne i wymagają światła do kiełkowania, dlatego rozsypuje się je na powierzchni ziemi i nie przykrywa warstwą gleby, tylko delikatnie je przygniatamy do podłoża. I tutaj bardzo ważna sprawa. W przypadku siewu seleru najlepiej jest siać po każdym ziarenku do osobnej wielodoniczki. Wiem, że to będzie zajmowało sporo czasu, ale dzięki temu unikniecie problemu z pikowaniem, ponieważ rozsypany seler na, w jednej donicy jest bardzo ciężko pikować. Natomiast jeżeli będziecie mieli w wielodoniczkach wsadzonej po jednym nasionku, po dwa, będzie Wam o wiele łatwiej to wtedy pikować, jak będą już dwa, trzy liście właściwe. Co jeszcze do samego wysiewu można powiedzieć, to to, żeby wysiewać już na zwilżone podłoże. To jest bardzo ważne, ponieważ jeżeli będziemy zwilżać podłoże spryskiwaczem zaraz po wysianiu. Te nasiona mogą nam się poprzenosić, możemy praktycznie wszystkie wypłukać z wielodoniczki. Na koniec pojemniki należy przykryć folią lub pokrywką lub szkłem, tak aby utrzymać jak najdłużej wilgotność, żeby w tej początkowej fazie kiełkowania zminimalizować ryzyko wydmuchania czy też spłukania nasion. Ustawiamy je w bardzo jasnym miejscu, to jest bardzo ważne, w temperaturze między dwadzieścia a dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć stopni. Seler jest bardzo ciepłolubny i dlatego takie, taką temperaturę potrzebuje do kiełkowania. O późniejszych fazach dbania o rozsadę będę Wam nagrywał następne filmy. W tym filmie wyjaśniłem, jak siać, na co zwrócić uwagę. Nie poruszałem tutaj tematów związanych z wyborem nasion, ponieważ to każdy odmiany swoje ma ulubione, które mu się sprawdzają. Natomiast zasada siewu jest praktycznie taka sama. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania, podbijania i oglądania innych filmów. Na razie, cześć.